Śmiem twierdzić, że obchody zorganizowane tutaj przez dwanaście znamienitych instytucji chemicznych z Warszawy i z Krakowa są największe w Polsce. Proszę Państwa, świat jest chemią, a chemia jest magiczna. Pozwoliliśmy znanemu popularyzatorowi nauki, redaktorowi Wiktorowi Niedzickiemu, zakraść się z kamerą do naszych laboratoriów. E, za chwilę Państwo zobaczycie, co się dzieje w laboratoriach tych dwunastu znamienitych instytucji chemicznych, które organizują obchody Roku Chemii. Zapraszam na film.
Piękne i barwne skały, które kształtują krajobrazy całego świata. Niezwykłe rośliny i kolorowe kwiaty, nierzadko o egzotycznych kształtach. Delikatne owady latające i chodzące po ziemi. Nieprzeliczone gatunki ryb, ptaków i zwierząt.
Czy z jedenastego miejsca przesuniemy się w górę, zadecyduje współpraca pomiędzy instytucjami chemicznymi w Polsce. Poproszę profesora Lipkowskiego, żeby opowiedział o tym, jak ta współpraca wyglądała kiedyś i jak wygląda dzisiaj. E, przyszłość polskiej chemii jest we współpracy, tak jak w przypadku tego roku chemii. Bez dwunastu organizatorów, bez tych dwunastu instytucji nie zorganizowalibyśmy e, tego roku chemii tak, jak to zrobiliśmy.
Powiedzieć, że jeżeli, tak jak to w dzisiejszych czasach młodzież robi, jeżeli zatrzymamy jakiś temat, na przykład współpraca naukowych instytucji w Polsce, jeżeli zaczynamy od internetu, to pojawiają się głównie dwie instytucje, to znaczy Polska Akademia Nauk i Fundacja na Rzecz Nauki Polskiej. Ja wobec tego pozwoliłem sobie tutaj te, te dwie instytucje, te dwie instytucje wymienić. Polska Akademia Nauk i Fundacja na Rzecz Nauki Polskiej, o której oczywiście będzie mowa oddzielnie, więc tego nie będę rozwijał. Chciałbym powiedzieć, że w momencie, kiedy powstawały instytuty Polskiej Akademii Nauk, one powstawały, wtedy nie było tej terminologii.
Proszę Państwa, ktoś kiedyś powiedział, że ostateczną formą chemii jest biologia. Każdy chemik marzy o tym, żeby dodawać atomy, zrywać i tworzyć wiązania dokładnie w tym miejscu i w tych cząsteczkach, które sobie wybierze. Tak czynią komórki biologiczne.
I o tym opowie nam prezes Fundacji na Rzecz Nauki Polskiej, profesor Maciej Żylicz.
Jak się spotykamy dzisiaj, powinniśmy sobie powiedzieć, jakie stoją przed chemią wyzwania. I to, to co powiem Państwu, jest podejściem bardzo subiektywnym. Biologa, niedouczonego fizyka. I chciałbym Państwu powiedzieć trochę na temat chemia życia, właściwie syntezy życia. Proszę się nie obawiać, to nie będzie moja synteza życia, mojego życia. Chciałbym powiedzieć Państwu o tym, co się jesteśmy dzisiaj świadkami. A mianowicie ogromne osiągnięcia, zresztą metodyczne, spowodowane przez chemików i tak samo przez fizyków w sekwencjonowaniu biologicznie czynnych cząsteczek, syntezie, analizie i modelowaniu doprowadziło do tego, że na naszych oczach w ostatnich paru latach stworzyła się zupełnie nowa dziedzina nauki, biologia syntetyczna.
Ma do spełnienia w tym dwudziestym pierwszym roku, w dwudziestym pierwszym wieku rolę rzeczywiście misji cywilizacyjnej. Znamy już decyzję z dwa tysiące ósmego roku Organizacji Nauk, Organizacji Narodów Zjednoczonych na, z wykorzystaniem pretekstu stulecia drugiej Nagrody Nobla dla naszej rodaczki, że, że ta chemia jednak nasze życie, nasza przyszłość. Nasze życie jest, i słyszeliśmy przed chwilą, jakie to ma olbrzymie znaczenie. Nasz, nasza przyszłość to również. I to jest, tak jest zapisane podstawowa okazja i rola tego Międzynarodowego Roku, chociaż powinniśmy to rzeczywiście bardziej, w naszym kraju szczególnie, upowszechnić, promocja, promocja tej dziedziny nauki. Ale rozpocznę od, od stwierdzenia, że chemia należy do nauki centralnej.
Ostatni wykład jest poświęcony pewnej historii instytutów Polskiej Akademii Nauk, ale powiązany z tym, co powiedziałem, współpraca. Dlaczego chemia dzisiaj jest tak wysoko notowana? Być może dlatego, że przed wojną władze państwa i uczelnie potrafiły ze sobą współpracować. O tym wszystkim opowie pan profesor Janusz Jurczak z Wydziału Chemicznego Uniwersytetu Warszawskiego.
Chemia jest rzeczywiście w bardzo dobrej kondycji w takim rankingowym systemie, który na świecie się stosuje. To nie jest nasza, nasz ranking. To nie jest nawet przez nas modyfikowany, do czego często no, się uciekamy, żeby wypaść lepiej. Ale to jest obiektywny ranking oparty na mniej czy bardziej obiektywnych zasadach.
Marzenia można realizować wtedy, jeżeli się współpracuje ze sobą. Budynek, który pan profesor Jurczak pokazał, to nie jest cel sam w sobie. Chcielibyśmy, aby tutaj powstała Dolina Zielonej Chemii, Mazowieckie Centrum Komercjalizacji, które ma szansę powodzenia, jeżeli te dwanaście instytucji chemicznych będzie chciało coś takiego współtworzyć.
Tam, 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 tam. Czeska. Nie, to Polska.